Sponsorem programu jest Vive Tauron Kielce, ambasador regionu świętokrzyskiego.
Po raz trzeci spotykamy się z Niemcami w krótkim okresie. E, uważam, że Polacy dzisiaj wygrają. Są drużyną lepszą. Dla mnie jeszcze Niemcy cały czas są w przebudowie. E, I ten dzisiejszy mecz będzie bardzo ważny z tego względu, że no, trzeba dobrze wystartować w takiej imprezie jak ta. I na pewno jak chłopacy wygrają, to doda im to dodatkowych skrzydeł i, i będzie już coraz lepiej, mi się wydaje.
Po raz kolejny pokazaliśmy, że na większych turniejach pierwsze mecze przegrywamy. Naprawdę już nie wiem, gdzie szukać przyczyny, bo wiadomo, że koncentracji na Niemców nie potrzeba. Wiadomo, o co chodzi. Chcieliśmy pokazać, że, że te dwa mecze, które wygraliśmy z nimi ostatnie lato, nie były przypadkowe. Niestety Niemcy wyciągnęli widocznie lepsze wnioski niż my i zasłużenie wygrali. To trzeba przyznać i yy, chwała im za to. My na pewno wyciągniemy wnioski i będziemy w następnych meczach, mam nadzieję, prezentować się jeszcze lepiej.
Dzisiaj nie graliśmy dobrze, nie upilnowaliśmy Weinholda tak, jak powinniśmy. Niemcy zagrali dobre zawody i wygrali zasłużenie.
Niemcy jak to Niemcy, wyrafinowani, zimni, wypunktowali nas w końcówce i nie było co zbierać, jak to się mówi.
Znaczy, jeśli chodzi o sam atak, no to wydaje mi się, to, no, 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 to nie widzę takich problemów, tak? Bardziej tutaj bym patrzył na obronę, bo nie wiem, czy, czy udało nam się może z dwie kontry takie bezpośrednie po dobrej grze w ataku wyprowadzić. Mamy dobrych zawodników, którzy potrafią grać bardzo dobrze na wysokim poziomie w obronie i musimy to wykorzystywać.
No szkoda, bo, bo był remis już, każdy myślał, że, że pójdziemy do przodu w tym momencie, ale chyba za bardzo chcieliśmy rzucić tą bramkę na jedną dla nas i to się zemściło na nas. Niestety troszkę słabiej graliśmy dzisiaj w obronie i dlatego też Sławek nie mógł bronić, bronić na swoim poziomie, bo ciężko mu było po prostu wejść w mecz, ale chwała mu za to przede wszystkim, że, że bronił te karne w drugiej połowie.
To w, w, w każda, każda drużyna jest tak, że jeżeli obojętnie kto w, w obronie, to jest pokonać ich, to jest dopiero pół drogi. Stoi jeszcze między słupkami bramkarz, który, który jak ma dzień, to naprawdę potrafi wybić piłkę ręcznej z głowy. Dzisiaj może licznej nam piłki ręcznej z głowy nie wybił, ale, ale w kil, kilka ważnych piłek odbił i to na pewno dało wiatru w żagle Niemcom, a nas niestety stopowało.
Wiedzieliśmy, że mimo tej, tej, tej straty czterech, czterech, czterech bramek jeszcze trzydzieści minut, walczyliśmy, wyszliśmy bardzo agresywnie na początku drugiej połowy, wiadomo, zdarzały się błędy, ale minuta po minucie dogoniliśmy Niemców nawet na remis.
No nic, mam nadzieję, że już taki słaby mecz się nie, przyda, nie przydarzy.
Sponsorem programu jest Vive Tauron Kielce, ambasador regionu świętokrzyskiego.